Witajcie kochani, witaj podróżniku życia. Przychodzę opowiedzieć o, o bólu. Przychodzę opowiedzieć o cierpieniu, dlatego że taki jest etap u mnie teraz. I ym, być może taki jest u Ciebie, bo czasami jest tak, jak podążam drogą świadomego życia, bardzo często to słyszałam i sama do siebie tak nieraz mówiłam, jeszcze niedawno, jeszcze przed chwilą <laughs> nawet, spróbuję cały czas tworzyć historię. I pytam się siebie, ile tego jeszcze będzie? Jak długo jeszcze? No przecież tyle już za mną, nie? Tyle już za mną i za moją duszyczką. Tyle już jest za nami. Ale duszka od razu prostuje i, i jakby nie wchodzi do tej przestrzeni, ile jeszcze. Bo duszka nie narzeka. Ona jak widzi, że, że jesteś, że stawiasz się, że chcesz przez to przejść, to ona cię naprawdę wspiera. I wychodzą różne tematy. To nie, to nie ma znaczenia tak naprawdę, chociaż dla mnie ma znaczenie, ale u ciebie to może być co innego. Jeśli u mnie pojawił się dosyć ciężki temat zranionej miłości, temat, który ciągnie się od długiego czasu i który, jak widać, nie był uzdrowiony do końca i tak naprawdę mam wrażenie, że dopiero teraz to wszystko się jeszcze nabiera takiego większego, szerszego, szerszej perspektywy dla mnie. Bo dostajesz tyle, na ile jesteś gotowy. No więc jeśli człowiek sam jest słaby, jeśli nie umie siebie wspierać i szuka tego wsparcia nie tam, gdzie powinien, no to wtedy um, nie dotrze do nas ta głębia uzdrowienia tego wszystkiego, co było. Chciałam iść na live'a na Facebooka, ale, ale właśnie czułam, że, że to może być, że mogę się poryczeć, a <laughs> chciałabym jednak przekazać to, co mam do powiedzenia. Ból, tak naprawdę każdy z nas nosi jakiś w sobie ból, jakieś cierpienie i mam wrażenie, że uciekamy od tego w różne, przeróżne historie, przeróżne nasze przestrzenie, żeby się z tym nie skonfrontować. Jednak jeśli już idziesz drogą świadomego rozwoju, to Bóg nie czeka na ciebie, On po prostu, on po prostu daje pewne sytuacje, On powoduje, że ludzie właśnie robią takie rzeczy, a nie inne, żeby tobie dać lekcję do odpracowania, żeby, żeby pokazać ci, okej, tutaj jest praca do zrobienia, tutaj jeszcze nie jest skończone. I taką po prostu niosę ci otuchę, że ja wiem, że to się skończy, ja wiem, że to boli, ale teraz jestem w tym, co jest.
Ja nie jestem w stanie nic przyspieszyć, nic spowolnić, po prostu wiem, że mam w tym być. Dużo różnych przestrzeni się pojawia, jakby ta, to pragnienie i to wybaczenie sobie tych wszystkich błędów, które ja zrobiłam, wybaczenie innym ludziom, wybaczenie te, temu człowiekowi, wyrównanie wszystkiego, bo tak naprawdę nie ma co wybaczać, bo każdy podążał swoją własną drogą na tyle, na ile rozumiał rzeczywistość. I tak naprawdę jeśli dochodzi się już do takiego zrozumienia, to nie ma kogo obwiniać, nie ma tutaj gdzie szukać winy, nie ma tutaj na kogo zrzucać odpowiedzialności. I to jest dosyć trudne dla, dla zwykłego, no, jeśli nie, jeśli nie mamy pojęcia, jeśli nie masz pojęcia, o czym mówię, to jest dosyć trudne do przyjęcia dla nas, ale taka jest rzeczywistość, taka jest prawda, że każdy podąża naprawdę swoją własną drogą i chociaż nieraz nas skrzywdzono, to nie jest naszą, jakby nie pomoże nam uzdrowić się obwinianie drugiego człowieka. Jednak jest taki etap, żeby potrzeba skonfrontować się z tym bólem w nas samych. Jeśli potrzebujesz przyłożyć sobie do tego, jakby być w tej historii, która, która spowodowała twoje cierpienie, to bądź w niej. Ja w niej jestem teraz, na tym momencie teraz, ale ja wiem, że, że tak naprawdę tutaj nie ma ofiar, ani nie ma y, oprawców. Nie ma tutaj czegoś takiego. Więc pozwalam po prostu temu być, pozwalam temu być, jestem w tym i mam wrażenie, że, że ten proces dużo łagodniej przebiega niż, niż mogłoby to być, gdybym nie podążała drogą świadomego rozwoju, gdybym nie, nie podążała drogą ze swoją duszą, to, to czuję, że mogło, mogłoby być bardzo źle ze mną. I to się właśnie też dzieje w świecie, kiedy szukamy ucieczki od naszego bólu w różne, no, w różne przestrzenie i myślimy, że, że ktoś czy coś nam to, ym, nam to załagodzi, no nie? Więc mm, taki, takie jest życie nasze tutaj na ziemi. Takie jest życie, jest pełne wyzwań, jest trudne. I, no i chyba tyle chciałam powiedzieć, podróżniku życia kochany, bo tak nagle zaczęłam nagrywać też vlogi, żeby pokazać trochę codzienności, ale będę opowiadać o tym, co jest dla mnie ważne i, um, i w jakiej jestem drodze. I będę Cię zachęcać do tej drogi, dlatego że to jest jedyna droga, która, która da Ci szczęście.
Mm, I naprawdę wtedy wszystko się zmienia. Wszystko się uzdrawia. I jest ta nadzieja, jest ten, jest to niebo w nas, jest ta obietnica, że, że wszystko się uspokoi, będzie dobrze. I ja nie wiem kiedy, ja nie wiem jak, ale po prostu idę w to. Mm, no więc tak, wspieram Cię mocno, bo wiem, że przechodzisz swoje historie na pewno. Mm, wspieram Cię w Twojej drodze. Jesteśmy przecież wszyscy jedną rodziną. Jesteśmy z tego samego miejsca. <clears throat> Więc pamiętaj o tym, żeby być dla siebie dobrym. Pamiętaj o tym, żeby troszczyć się o siebie. Pamiętaj o tym, żeby dawać sobie jak najwięcej miłości w tych trudnych czasach, żeby siebie wspierać. To wszystko się uzdrowi, tylko, tylko bądź dla siebie dobry. Po prostu, bo jesteśmy ludźmi tutaj, wspierajmy się jako ludzie, wspierajmy się jako dusze, pomagajmy sobie na ile potrafimy i na ile jesteśmy gotowi, bez przymusu. Bez przymusu, bez ciśnienia, po prostu podążaj za tym, co ci serce dyktuje. Zawsze słuchaj serca. To, to jest najważniejsza chyba rada, jaką mogłabym teraz powiedzieć na koniec tego filmiku. Bo, bo serce... <laughs> Oj. Zaraz skończę. A jak sięgam do serca, to od razu się wzruszam, bo, bo ostatnio właśnie jest ta przestrzeń miłości wokół mnie, która, która wszystko uzdrawia. Więc słuchaj swojego serca, kieruj się sercem w swoim życiu, ono ci zawsze powie, którą drogą pójść. Dla tego, tego prawdziwego, najgłębszego głosu. Bo to jest jedyna prawda. No. No dobrze, to chyba będę kończyć. Wystarczająco powiedziałam i, i zostawiam Cię z tymi wibracjami miłości na koniec. Trzymaj się cieplutko. Pa, pa.